Znamy już wyniki konkursu filmowego Nespresso Talents dwa tysiące dwadzieścia. Pora, abyśmy porozmawiali z laureatami Kamilem Markiem, Natanielem Czarneckim oraz Poe Luckiem. Przekonajcie się, co było dla nich impulsem do wzięcia udziału w konkursie, jakie są ich filmowe inspiracje i plany na przyszłość. Pytanie na początek. Co było tą iskierką, impulsem, który sprawił, że postanowiłeś wziąć udział w konkursie?
Przypadek, który musiał się stać, <laughs> bo po prostu informacja wręcz trafiła w moje ręce, nawet nie pamiętam dokładnie skąd, o konkursie Nespresso i pomyślałem, że to jest coś, czego szukam, bo troszkę miałem w głowie chęć na zrobienie pionowego filmu, tylko wiadomo, interesowało mnie zrobienie czegoś troszeczkę, to słowo jest trochę straszne, ale ambitnego, z jakimś przekazem, który można jakąś swoją małą myśl przekazać, no i tutaj były te trzy minuty na to, więc pomyślałem, że to jest idealna okazja, żeby stworzyć coś fajnego i powiedzieć jakieś swoje małe słowo, szczególnie kiedy dookoła jakaś wielka zaraza <laughs> była.
No, iskra była taka dość prosta, po prostu zwykła potrzeba takiego artystycznego wyżycia się, gdzie nie ma praktycznie żadnych ograniczeń i razem z Michałem Wrońskim, operatorem, po prostu siedliśmy, zaczęliśmy, mówiąc tak, kminić, co by tutaj zrobić i doszliśmy do tego, że oboje chcielibyśmy zrobić film, który porusza jakoś temat życia, recyklingu, miłości, wszystkich rzeczy, które jakoś nas teraz dotyczą, ale jak to ubrać w jakąś taką fajną, krótką formę.
Duży przypadek spowodował to, że wziąłem tutaj udział. Historia praktycznie gdzieś tam już była napisana sama, bo to zadzwonił do mnie mój znajomy. A ja przeglądając Facebooka zobaczyłem reklamę. I zainteresowało mnie to, kliknąłem w to i po prostu jak już przeczytałem, to wiedziałem, że to będzie to, że temat idealnie wpasuje się w moją historię i chcę to stworzyć właśnie dla Nespresso.
Twój film jest dla mnie w dużej mierze wyczynem formalnym, fantastyczną robotą pod względem choreografii, pod względem ruchów kamery, świetny soundtrack. Jak, no właśnie, to wyglądało od tej strony twojej, realizatorskiej, jak się za to zabrałeś?
Była taka myśl tutaj razem, ja i razem z całym zespołem, chcieliśmy połączyć parę aspektów. Wiadomo, że tutaj dodaliśmy troszkę kawałek animacji, w tym filmie jest kawałek schoreografowany, taka powiedzmy metafora, uosobienie strachu w formie tancerza, który nas nawiedza i choreografia to też jest moje dzieło i razem z zespołu Patman Crew, dlatego że mój background jest bardzo taneczno-choreograficzny, jestem również choreografem, więc jakby to jest takie wręcz powiedzmy nasz taki podświadomy przymus, że chcemy gdzieś ten taniec sprzedawać w tych filmach, w naszych produkcjach mamy też tutaj z zespołem, powiedzmy, wielkie ambicje na robienie czegoś większego, a ten taniec gdzieś tam fajnie się teraz wplata nawet w mainstreamowych produkcjach, tak jak choćby no tutaj finalna scena z Euforii są takie fajne, czy z serialu O A, no są fajne miejsca, żeby gdzieś użyć tego tańca nie tylko jako formy musicalowej, ale jako formy, która tą opowieść spaja i nadaje jej fajnego charakteru i myślę, że chciałbym tutaj wprowadzić coś świeżego i taki, no nie wiem, teraz brzmi już jak arogant, ale jakiś stworzyć, powiedzmy, oryginalny głos, żeby troszkę więcej różnych czynników spajało się w fajnej opowieści.
Wyobraź sobie, że jesteś butelką wody.
Jak w ogóle wpadliście na pomysł, żeby plastikową butelkę uczynić główną bohaterką historii?
No tutaj powiem Ci, pomógł nam, pomogło nam jedno z kryteriów, czyli pion, format dziewięć na szesnaście. I jakoś tak z automatu nam wpadło do głowy, ej, no przecież butelka plastikowa, <laughs> to jest totalnie to. No nie, nie jestem w stanie nawet tobie teraz powiedzieć, jak jeden do jednego to wyglądało, ale to było w zasadzie takie jakby samo przez się się rozumiało. No tak jak wspomniałem na gali, zależało nam na tym, żeby to nie był po prostu format dla formatu, tylko żeby to jednak historia się opowiadała dzięki formatowi, więc tutaj tak do tego doszliśmy.
Na co dzień pracuję jako fryzjer stylista. Kocham swoją pracę.
Twój film opowiada historię Łukasza Darłaka, mistrza nożyc.
Tak.
No właśnie, jak on zareagował na to, że nagle zostanie bohaterem filmu, że może zostać bohaterem filmu?
Oj, bardzo się z tego cieszył. On chciał opowiedzieć tą historię, tylko zastanawialiśmy się właśnie, w jaki sposób to zrobić. On był przerażony tym, co go miało spotkać, co go właściwie spotkało, jeśli chodzi o ten trening, bo to totalnie nie była jego bajka. No bo on mógłby to odbyć i nie powiedzieć o tym światu, a na szczęście jest coś takiego jak film i dzięki temu możemy zapisać te wszystkie emocje i dzięki temu myślę, że dużo innych osób, które też zmagają się ze swoimi słabościami w jakiś sposób, mogą dzięki temu sobie odtworzyć to i może nabrać odwagi też.
Chciałem cię podpytać jeszcze o twoje filmowe inspiracje, być może jakichś mistrzów e, kina, z których czerpiesz, e, którzy właśnie stanowią dla ciebie jakiś drogowskaz. Czy być może przy okazji tego filmu też inspirowałeś się jakimiś dziełami filmowymi albo twórczością kogoś?
Powiedzmy tak, to nie jest stricte, nie da się tego przełożyć na mm, projekt Gift, bo to jest moje subiektywne bardzo opinia, ale natomiast praca generalnie Spielberga mnie mega Mega zawsze poruszała, jakby to połączenie, to co on robi cudownie, ten artyzm i mainstream i on kołuje się między tymi dwoma rzeczami i to jest po prostu piękne. Jeszcze on teraz robi West Side Story. Gdzieś zawsze ten człowiek mnie fascynował i jego osoba i wydaje mi się, że w tym filmie Gift mam jakby bardzo, bardzo, bardzo daleko mi do niego, albo, ale ta myśl taka, połączenie czegoś naprawdę ciekawego wizualnie z jakąś taką mocnym przesłaniem i taką nutką mainstreamu, to jest coś, co mnie ciekawiło i tutaj do tego dążyłem.
Mistrzów to mam wielu takich inspiratorów. Akurat sądzę, że dla tego filmu to zdecydowanie twórczość Terry'ego Gilliama jest taką dość trafną referencją, prawda? Jednak takie proste prawdy życiowe opowiedziane w taki surrealistyczny, abstrakcyjny sposób, no to, to jest to, co ja po prostu kocham. No ale no oczywiście mogę tutaj wymieniać od Kieślowskiego, Tarkowskiego, Kurosawę, takie klasyki, prawda? No ale umówmy się, ja zacząłem kochać kino od po prostu oglądania setki razy Gwiezdnych Wojen, jak byłem mały, nie wiem, Komando, Predator, e, e, czy filmy z zombie z moim tatą, jak mama już spała i mogłem się zakraść i sobie z nim oglądać i się hechłać, jak miałem osiem lat. I więc e, inspiracji to jest po prostu groma. E, można by powiedzieć, że całe kino jest jedną wielką inspiracją dla mnie.
Nie mam jednego ulubionego. Na pewno cenię wielu z nich za to, że są jacyś, nie wiem, na przykład Tim Burton za to, jak przedstawia świat, to po prostu widać jego styl, nie wiem, w filmie Sok z Żuka czy Edward Nożycoręki. Każdy po prostu wie, że to jest stworzone przez niego. Nie wiem, czy Quentin Tarantino za jego dialogi i tam budowanie napięcia. Z każdego staram się wyciągnąć coś, co po prostu mnie zaciekawi, bo ja sam jestem na etapie poszukiwań, więc nie staram się ograniczać do jednego twórcy czy do jednego nurtu, tylko po prostu szukać, szukać i szukać, aż w końcu znajdę swój własny styl.
A jak plany na przyszłość? Bo rozumiem, że Nespresso Talents to tak naprawdę początek, albo być może już jakiś etap drogi, która prowadzi daleko, daleko dalej.
Tak, no obecnie e, zachęciło mnie to do wrócenia do pisania scenariusza pełnometrażowego, mm, więc to właśnie tym się zajmuję teraz, a przy okazji jeszcze ostatnich wydarzeń pandemiczno-kwarantalnych e, zacząłem pracować nad scenariuszem krótkometrażowym do filmu o, tak zdradzę, o byciu w kwarantannie. E, więc takie są plany na najbliższą przyszłość.
Tak, Gift to jest zdecydowanie start ambicji. Plany są dwa. Mam napisany ośmiodcinkowy serial, który tworzyłem przez ostatnie pół roku i on jeszcze był przed projektem Gift i teraz czeka po prostu na producenta, więc polecam się <laughs> do rozmów jednocześnie. I no, myślę, że debiut z pełnym metrażem. Jestem też na etapie pisania filmu i chciałbym tutaj ruszyć po prostu ze swoim debiutem już tym fabularnym, z aktorami, z jakimś tam większym budżetem i no chciałbym opowiedzieć pełną historię z nieco dłuższym, powiedzmy, czasem, żeby ten głos był zrozumiały, pełny i wprowadzić coś na pewno ciekawego, co ludzie będą chcieli oglądać.
No przede wszystkim chcę się utrzymać w tym tutaj nurcie dokumentalnym. Jest to coś, co ma jakiś taki głębszy wydźwięk, bo pokazujemy ludzi, pokazujemy ich historię, pokazujemy życie, prawdziwe życie i to jest piękne, bo możemy zatrzymać te chwile, które gdyby nie film, gdyby nie kamera, po prostu by przeminęły i to jest coś, co naprawdę cenię.
Ta nagroda była dla ciebie paliwem do tego właśnie, żeby działać dalej?
Ojeny, pewnie, że tak. To jest dla mnie mistrzostwo świata. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, w ogóle tego. I to teraz dostałem po prostu powera takiego, że będą kolejne produkcje i świetna sprawa. Dlatego też zachęcam wszystkich tutaj twórców, którzy gdzieś tam się jeszcze wahają. Próbujcie. Naprawdę. To jest też spoko, że to jest oceniane przez prawdziwych ludzi. To nie, tam nie ma ilości lajków czy jakiegoś głosowania, tylko konkretni ludzie z konkretnymi nazwiskami, którzy po prostu działają w branży, oceniają tę pracę, więc co można lepiej więcej chcieć.